Witam w odcinku newsów, a dzisiaj polska reprezentacja U dwadzieścia jeden poznała rywali w kwalifikacjach do Euro. Varane kończy karierę w reprezentacji Francji. Real Madryt wygrywa z Walencją. Mbappe z kontuzją. Juventus znowu straci punkty. Polska reprezentacja U dwadzieścia jeden poznała rywali w kwalifikacjach do Euro. Polacy w grupie mają Niemców, Izrael, Bułgarię, Kosowo oraz Estonię. Euro to odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na Słowacji. Żeby awansować z każdej grupy, trzeba zająć w niej pierwsze miejsce. Awansują również trzy zespoły z drugich miejsc z najlepszym bilansem. Pozostałe zespoły z drugich pozycji stworzą trzy pary barażowe, których triumfatorzy także pojadą na turniej. Jak oceniacie szanse Polaków? Napiszcie w komentarzach. Raphaël Varane zakończył karierę w reprezentacji. dwudziestodziewięcioletni zawodnik podjął taką decyzję, ponieważ chce dać szansę młodym zawodnikom, którzy mogą dzięki temu zostać powołani do kadry reprezentacji Francji. Varane zagrał w barwach Francji w dziewięćdziesięciu trzech spotkaniach, w której barwach wygrał Mistrzostwo Świata oraz na ostatnich Mistrzostwach Świata był wicemistrzem i wygrał również Ligę Narodów. Wczorajszy dzień nie był ciekawy, jeśli chodzi o spotkania, więc tutaj tylko jedno hitowe spotkanie. Real grał z Walencją, z którą wygrał dwa do zera. Gole dla królewskich strzelali w pięćdziesiątej drugiej minucie Asensio, a już dwie minuty później kolejne trafienie dołożył Vinicius Junior. W środowym meczu z Montpellier Kylian Mbappe nabawił się kontuzji, która wyklucza go z gry aż na trzy tygodnie. Francuz nabawił się urazu uda. Jakby tego było mało, to kontuzji nabawił się również Sergio Ramos, choć jego kontuzja nie jest aż tak poważna jak kontuzja Mbappe. czternastego lutego P S G zagra z Bayernem w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów i na boisku nie zobaczymy niestety Kyliana Mbappe, a rewanż już ósmego marca. Juventus wygrał wczoraj z Lazio w Pucharze Włoch jeden do zera i awansował dzięki temu do półfinału tych rozgrywek. Ale nie o to tutaj chodzi, bo Juventus może zostać ukaranym kolejnym odjęciem punktów w lidze, a mowa tutaj aż o dwudziestu punktach. Gdyby do tego doszło, stara dama miałaby na koncie tylko trzy punkty i brakowałoby im aż dziewięciu punktów do bezpiecznej pozycji w lidze. Odjęcie punktów tym razem ma być spowodowane manipulacjami przy podpisywaniu umów oraz relacji z agentami. Co myślicie o tej sprawie? Napiszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie tego filmu, zapraszam do subowania kanału. Dziękuję, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!